Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj e, robimy akcję szybką. O B D Eleven Pro Next Gen. Próbujemy zmienić interwał przeglądu. E, ja już przy interwał przy, przeglądu olejowego zmieniłem, ale zobaczcie. E, poprosiłem w salonie, żeby mi zmienili na piętnaście tysięcy. No i dla mnie, jak prośba jest o piętnaście tysięcy lub co roku, no to myślałem, że zmienią jedno i drugie. A zmienili tylko wymianę oleju, więc jeszcze musimy sobie zmienić tutaj przegląd na ile? Też na piętnaście tysięcy, czyli ustawimy sobie trzynaście tysięcy sześćset kilometrów i też zmienimy na trzysta sześćdziesiąt pięć dni, żeby nie było na rok. Zobaczymy, czy to się uda. Będziemy korzystali z one clicków, także bierzemy się do roboty. Samochód w ogóle jest włączony, także najpierw musimy sobie go wyłączyć. Dobra, O B D Eleven, O B D Eleven mamy już uruchomiony, także łączymy się. Trwa łączenie. Ogólnie musimy chyba dwa, e, punkty zmienić. E, pierwszy, a zapłon, tak? Tam było? Już nie pamiętam. Pierwszy punkt, co musimy zrobić, to najpierw musimy zmienić osobno interwał kilometrowy, a później interwał czasowy. Dobra, włączmy sobie zapłon. Wykrywanie pojazdu. Upewnij się, że zapłon jest włączony. No właśnie, nie włączyłem zapłonu. Ale już jest włączony, już moduły sterujące mamy, yy, yy, odczytywane. Może to potrwać chwilę. Ciekawy jestem, czy nam się zmieni to w czasie rzeczywistym, czy, czy nie. No ale to zaraz zobaczymy. Niech się tylko podczytuje to wszystko. E, tak swoją drogą, te zmiany, które ostatnio robiłem, czyli te temperatury oleju i tak dalej, jak najbardziej, e, wszystko działa poprawnie, e, więc jestem mega zadowolony. Sprawdźmy sobie jeszcze błędy przy okazji, no ale to może trochę potrwać, także na razie zaraz się spotkamy. No i dobra, skanowanie trochę trwało, no ale na szczęście jest ok. No i teraz aplikacje. W ogóle pojawiła nam się ciekawostka Exit Warning, czyli tak w skrócie wam powiem, że tutaj są te czujniki martwej strefy i one działają oczywiście jak jedziemy, a jak nie jedziemy, czyli na przykład teraz stoimy, no to one nie wychwytują. I to jest akurat spoko, bo na przykład stoicie sobie gdzieś na parkingu, parkując dłużnie, Otwieracie i przy, jak chcecie wziąć, to wam tutaj pokazuję, że ktoś jest w martwej strefie. Myślę, że też to sobie uruchomimy, ale muszę najpierw poczytać, jak to działa ogólnie. E, No ale dobra, nas interesuje przegląd. E, Service Soon Warning to jest nie to na pewno. A może i to? Nie, to musi być coś innego. E, No to jest właśnie ta e, Transmission Temperature, Sunroof, Steering, Power, Power, Lane Assist też mnie kusi, ale nie mam chyba kierownicy z tym. E, Nie mam chyba kierownicy z... Nie, to sorry, to ten Adaptive Lane. No ale dobra, Lane Assist Memory. Dobra, Oil Change Interval, no to to mamy już ustawione, jak widzicie, na piętnaście tysięcy lub co roku i to jest Oil Change Interval i Oil Change Service Distance. No i teraz mnie interesuje te dwie funkcje. Inspection Service Interval i Inspection Service Distance. I to kosztuje dziesięć e, kredytów. No to co? Najpierw sobie zmieńmy w ogóle e, interwał. Aha, maska pojazdu zamknięta, dobra, czyli sekunda, musimy otworzyć najpierw maskę. Mamy to F F D całe, S F D. Dobra, mamy już e, otworzoną maskę. I mamy, widzicie, siedemset trzydzieści dni ustawione. No to co? siedemset trzydzieści dni. Wybierz opcję. I mamy tutaj domyślnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. I takie coś mnie interesuje. To kosztuje dziesięć kredytów. Pyk. Aktywacja. Czy coś się zmieni od razu? Heh, zmieniło się. I słuchajcie, dość, że się zmieniło, patrzcie, to jeszcze od, nam przeliczyło czas od ostatniego serwisu. Czyli mamy dokładnie tyle samo, ile w przypadku oleju. Super. Mm, I teraz nas interesuje druga opcja. Gdzie ona była? Druga opcja nas interesuje, czyli distance. Oil Change Service, to już mamy używane. Inspection Service Distance i tutaj mamy co? trzydzieści pewnie, nie? A, w ogóle nie mamy, nie, nie odczytało jej. No ale to wybierz opcję. I mamy tak, siedem i pół, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, no tutaj mamy trzydzieści ewidentnie, nie? Więc zmieńmy sobie ile? Co piętnaście, ja tak piętnaście, nawet nie robię piętnastu tysięcy rocznie, ale zmieńmy na piętnaście, dlaczego by i nie.
No i słuchajcie, e, udało się. Wszystko, jak widzicie, pojawiło się i olej, i przegląd trzynaście tysięcy sześćset kilometrów, trzysta czterdzieści trzy dni. Wskoczyło od razu, także koszt niewielki, bo dziesięć kredytów, <clears throat> ale jak widzicie, no nie wiem, no jedni zwracają uwagę, drudzy nie zwracają. Ja lubię jednak, jak mam te terminy, chociaż wydaje mi się, że i tak ja powinienem sobie ustawić tam na dwanaście tysięcy, może nawet dziesięć tysięcy, bo raczej chyba do piętnastu nigdy nie dobiłem, może raz mi się udało w rok zrobić tyle kilometrów, zazwyczaj jest to okres około dwunastu do trzynastu tysięcy. <clears throat> Ale nie zmienia to faktu, że i tak jestem bardzo, bardzo zadowolony. E, koszt, tak jak mówię, niewielki, a zawsze jakaś tam wygoda korzystania poprawiona. Dzięki za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!